Czy mamy już za dużo nowości kosmetycznych na rynku? Dzisiaj natrafiłam na TikToka pewnej dziewczyny, która pokazywała kolejne nowości kosmetyczne i z ciekawości weszłam w komentarze pod tym filmikiem i właśnie jeden z nich mówił o tym, że mamy przesyt nowości w branży beauty i człowiek nie jest w stanie tego wszystkiego zużyć. Bo faktycznie zauważyłam, że w ostatnim czasie za każdym razem wchodząc do Rossmanna widzę nowe kolekcje kosmetyczne i półki przepełnione nowościami. Też zauważalny jest pewien schemat, w którym to na początku te kosmetyki wchodzą, są one w regularnej cenie, a tak naprawdę już po kilku dniach są one o połowę tańsze. Tak więc czy jest to po to, aby zachęcić do kupna? Bo już jakiś czas temu ludzie zaczęli zwracać uwagę na to, że nawet mimo tych promocji te produkty nie znikają z półek. Jestem strasznie ciekawa, co wy o tym myślicie, także koniecznie napiszcie w komentarzu, bo chciałabym wywołać jakąś taką dyskusję może na ten temat, czy faktycznie mamy przesyt tych wszystkich nowych kosmetyków i nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o naszym polskim rynku, ale ogólnie o globalnym i światowym. Temat konsumpcjonizmu to jest temat rzeka, a ten temat w świecie kosmetycznym jest, mam wrażenie, że jeszcze ciekawszy i jeszcze głębszy. Z taką refleksją zostawiam Was na ten moment. Dajcie koniecznie znać, czekam na Was w komentarzach.